Ja zawsze długo czekam na, na spotkanie z młodzieżą, młodzieżą polską, niemiecką, ukraińską. Przygotowuję się do tego tak starannie, jak potrafię. I dla mnie to jest efekt y, mojej wielomiesięcznej pracy i, to, i radość wielka, że spotykam się z młodymi ludźmi, fajnymi ludźmi. I dzięki temu czuję się młodszy, powiem wam szczerze. Jestem z was bardzo zadowolony, obserwując wasze, wasze tutaj działania i sposób postępowania. Większych incydentów nie było. Może nie wszyscy byli równo zaangażowani w to, co proponowaliśmy, ale wydaje mi się, że tak ogólnie to nie nudziliście się. Powiedzcie tak czy nie. Kierownictwo, kierownictwo obozu zaproponowało, żeby dzisiaj wam podziękować za różne formy współzawodnictwa, które realizowaliście w trakcie tutaj zajęć jako zajęcia integracyjne. Yy, przygotowane zostały wyróżnienia w postaci dyplomów i one zostaną wam yy, teraz wręczone. Oprócz tego dyplomu yy, wszyscy ci, wszyscy uczestnicy otrzymają taki plakat, można powiedzieć też dyplom pamiątkowy z pobytu ze wspólnym zdjęciem z Berlina na tle Bramy Brandenburskiej. Idziemy do Muzeum Etnograficznego w Ochli, w którym już byliście jeden dzień i ćwiczyliście różne sztuki i różne rzemiosła ludowe. Tam wykonacie taki symboliczny czyn społeczny. Czyn społeczny, który będzie polegał na tym, że tam coś pomalujecie, coś posprzątacie w ramach efektów, które zdobyliście w ramach edukacji wolontariackiej, którą prowadziła z, z wami pani Aleksandra Markowa. Ona was troszeczkę tutaj wyedukowała w zakresie tego, czym jest wolontariat, jakie są formy i dlaczego warto dbać o dziedzictwo kulturowe, a, a, takim, a takim miejscem gromadzenia zbiorów z zakresu dziedzictwa kulturowego jest skansen Ochli, czyli to Muzeum Etnograficzne.
Kończymy jak gdyby ten okres waszego pobytu na naszym obozie. Chciałbym wam serdecznie podziękować za wasze oddanie, za wasze wyczucie i tolerancję w stosunku wzajemnego do siebie, także do wychowawców i opiekunów i kadry.
Spędziliśmy dość dużo czasu na różnych zajęciach, i w terenie, i na, w obiekcie tutaj, i w stołówce, i w sali gimnastycznej. Byliście wspaniali. Nie ukrywam, że to, co wy potrafiliście zrobić, dać z siebie, to przy oczywiście dobrym pokierowaniu poprzez kadrę, poprzez dobry program, to naprawdę mnie, mnie osobiście podziwia, nie tylko mnie. Jesteśmy z wami nieomalże na całą dobę, prawda? Sami widzicie. Wy śpicie, my jesteśmy, wy wstajecie, my jesteśmy. W związku z powyższym proszę was bardzo, żebyście wynieśli dobre momenty z naszego pobytu i to potem przekazali w swoim życiu dalej. I jeszcze raz serdecznie wam dziękuję, dziękuję kadrze i uważam, że ten moment, chociaż on jeszcze nie jest zakończony, ale teoretycznie dzisiaj podsumujemy. Pracujemy jeszcze przez dwa dni. Prawda? Starajcie się podtrzymać to samo do końca. Dziękuję bardzo.
W zajęciach artystycznych pan Wojtek Wimont wyłonił mistrza palety barw. Poproszę na środek Toma Kunow, Sylwia Ziarno, Weronika Jewtuszenko, Maria Ręsza. Pana Wojtka Wimoncia poproszę o wręczenie dyplomu. Naszego obozu zostali Aleksandra Stukal, Andrzej Kruk, brawa, Władysław Aleksiejew, Walentyn Szeklewski, Jelizaweta Burakowa,
Клади всередину.
Natalia Golawska, Daryna Iskra, Olga Rybina, Anna Sykalowa, Alina Zdrowska. Laureatami konkursu zostali Olga Rewina, Anna Wiktoria Sajka, Władysław Aleksiejew. A specjalne odznaczenia za grację, odwagę i humor otrzymali Aleksandra Antczak, Aleksandra Stuka i Andrzej Potocki. Wiecie dobrze, że podczas naszych wieczornych spotkań nie potrzebowaliśmy magnetofonu. Był zbędny, ponieważ mieliśmy nadwornych muzyków. A byli nimi Natalia Boczniewicz, Daniel Boczniewicz, co roku i Kamil Sumowski. Raz było gorzej, raz lepiej, raz sprzątaliście, raz nie sprzątaliście. Ale w konkursie Złotej Miotły zwyciężyli Natalia Boczniewicz z pokoju pięćdziesiąt dwa. Gratulacje. I wszyscy pójdą do pokoju pięćdziesiąt dwa, bo to było pierwsze miejsce. Drugie miejsce Maria Remsza, Weronika Lejtuszenko.
I Anna Wiktoria Sajko. Trzecie miejsce Karolina Laskowska, Kamila Kopciuk, Małgorzata Majer. Graliście w piłkę nożną, w piłkę siatkową, pływaliście, bawiliście się w wodzie, graliście w ping-ponga. Było bardzo dużo zawodów sportowych. Zapraszam pana Mariana o wręczenie dyplomów laureatom konkursów, konkursu międzynarodowego w turnieju piłki siatkowej. Guido Kames, Tom Kunow, Justus Michewicz, Martin Krieger. W zawodach pływackich pierwsze miejsce otrzymał Teodosij Daciuk. Ale aktywne uczestnictwo w różnych formach aktywności fizycznej było obserwowane. I niektóre osoby zostały wytypowane za te najbardziej aktywne. I to jest za aktywne uczestnictwo w kąpielach wodnych. Nie tylko leżenie na plaży, ale kąpiele wodne. Aleksandra Stukar, Olga Rina, Olga Rewina, Marcin Kozłowski. W międzynarodowym turnieju tenisa stołowego pierwsze, pierwsze miejsce Władysław Aleksiejew.
Najlepszy piłkomistrza całego turnieju dostaje złoty medal.
W rzutach piłką Do kosza. Pierwsze miejsce w grupie niemieckiej dziewcząt otrzymuje Ariane Andres. Pierwsze miejsce w grupie niemieckiej chłopców otrzymuje Pascal Hirschfeld. Pierwsze miejsce w grupie polskiej dziewcząt. Nie patrz tak na mnie, bo to ty, Weronika Enkol. Słuchawki idą do kosza. W grupie polskiej chłopców otrzymuje Patryk Pietrołaj. Kolejną konkurencją było odbicie, były odbicia piłki siatkowej nad sobą. Pierwsze miejsce w grupie ukraińskiej dziewcząt otrzymuje Anna Mikołajczuk. Pierwsze miejsce w grupie polskiej w odbiciach piłki siatkowej nad sobą otrzymuje Justyna Wechterowicz. Pierwsze miejsce w grupie polskiej chłopców otrzymuje Patryk Pietrołaj. Brawo! Gratulacje. Pani Julio, to pani, pani Julio, grupa niemiecka dziewcząt, pierwsze miejsce. Brawa dla Julii! Dziękuję wam wszystkim bardzo.